Czy wiesz, że można nauczyć się tabliczki mnożenia przez dziewięć po prostu na palcach? Pokażę Ci ten prosty sposób. Wyciągamy obie dłonie przed siebie. Odliczamy od lewej strony tą cyfrę, przez którą chcemy pomnożyć dziewięć. Na przykład trzy razy dziewięć odliczam jeden, dwa, trzy, zginam trzeci palec. To, co zostało na lewo od zgiętego palca, czyli dwa, to dziesiątki. Mamy zatem dwadzieścia, a to, co na prawo, to jedności. siedem, czyli trzy razy dziewięć to dwadzieścia siedem. Spróbujmy inny przykład. dziewięć razy sześć. Wyciągam obie dłonie przed siebie i odliczam od lewej strony szósty palec z kolei. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zginam szósty palec i na lewo od niego mam pięć, czyli to dziesiątki, pięćdziesiąt, a na prawo od niego cztery, czyli pięćdziesiąt cztery. To jeden ze sposobów, którego uczę w moim e-booku do nauki tabliczki mnożenia bez stresu. Znajdziesz ich tam o wiele więcej. Link do zakupu w opisie oraz w bio na moim Instagramie.